Kurde, mogłem zabrać statyw. W sumie w domu mam statyw. Czemu ja go nie wziąłem? Dzisiaj ze mną jest TheNatek. To jest mój pierwszy filmik na moim kanale. Ja nazywam się Ciastek i zapraszam was do oglądania. Pistolet, bo ten drugi jest mój. No daj ten niebieski. A w ogóle, czy ja wam powiedziałem, co dzisiaj będzie? Dzisiaj będziemy robili nerf bitwę. No nie strzelaj w to.
Prawie.
Lecisz teraz za tym. Ej, daj ten. To jest mój. Boże, czekaj. Co? No nie tak. Tutaj jest w dół.
Ty to nagrywasz.
No. No ej, Boże święty. Dobra, więc. Kurde. Jak to wygląda? O Boże. Naprawdę? Nie wiem, przez przypadek mi się włączyło. I nie mówcie, że ja dałem zbliżenie.
Czekajcie, za chwilę wrócimy.
Czemu? Level up! Headshot, headshot.
Lecz to było...
Headshot, headshot. Headshot, headshot. Headshot.
Moje kręcenie na palcach.
Headshot, headshot. Level up. <laughs> Nie no.
Chyba to jest taki chyba kolega.
Jeżeli w ogóle dotrze na to spotkanie. Dobra. No, bo szkoda nam tego czasu. On pewnie wróci za jakieś 4 godziny. A tyle czasu nie mamy. Nie, a tak na serio. Ej, wiesz, jak to stary na kamerze wygląda? Headshot.
Ej, dawaj slow motion.
Dobra, dawaj, czekaj. Czekaj, czekaj, ja odłożę jeden ten. Slow motion.
To było tak.
Dobra, jakby film.
Żeby to posklejać. I daj tam slow motion.
Ej, dlaczego nie daliście mi subskrypcji?
Się. Musisz się poprawić.
Przecież się...
Pszczółka.
Gdzie?
Na mleczyku.
Mleko.
Dobra, teraz myślę, że my sobie przejdziemy do skateparku, więc widzimy się za chwilę. Mi też. No. Muszę to potem posklejać. Stary, teraz robimy bitwę w parku. Lecimy, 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 czekaj. Ty idziesz tam za te tamte. Tam. Tam. Zginąłeś, bo wcześniej w ciebie trafiłem.
Ty też. Ja w ciebie też trafiłem.
Czekaj, może włączę.
To na zakończenie tego odcinka.
Nie, czekamy na Karola w ogóle.
Nie no, skończmy ten odcinek.
Dobra, więc to by było na tyle. No cześć.